Kevin Mitnick, geniusz, który był najbardziej poszukiwanym hakerem w Ameryce. Ale jak to się wszystko zaczęło? Kevin urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku w U S A. Był zwyczajnym dzieciakiem, ale miał cie-, niecodzienne hobby, mianowicie lubił podróżować autobusem. Niestety takie podróże kosztowały, więc wydawał większość kieszonkowego na bilety. Jego pierwszy akt socjotechniki nastąpił, kiedy do rozmowy z kierowcą autobusu wtrącił pytanie, gdzie można zakupić kasownik, tłumacząc się, że potrzebne mu to do szkolnego projektu. I tak od tamtego momentu Kevin jeździł autobusem za darmo. W późniejszym czasie, kiedy Kevin dołączył do klubu krótkofalowców, zawarł ciekawe znajomości. Jeden z jego przyjaciół pokazał mu phreaking, czyli łamanie zabezpieczeń sieci telefonicznych, co później pozwoliło mu na wykonywanie połączeń z zastrzeżonych numerów całkowicie za darmo. Przełomowy moment nastał, kiedy Kevin miał piętnaście lat. Zaczął wtedy korzystać z szkolnego komputera. Po pewnym czasie chłopak dokonał pierwszego włamania do sieci szkolnej. Przez to mógł manipulować danymi, na przykład zmieniając swoje oceny. Nie lubił tego, ponieważ interesował go sam proces. Jedno z największych wyzwań, przed którymi młody hacker stanął, było dołączenie do swojej pierwszej grupy hakerskiej. Dostał zadanie włamania się do Digital Equipment Corporation. To firma, która w tym czasie miała najlepszy system bezpieczeństwa. Uwaga, poradził sobie z tym w przeciągu piętnastu minut. W tamtym momencie stał się ikoną hakerstwa. Jednak nie wszystko szło tak gładko jak wcześniej. Grupa hakerów, w której był Kevin, została wydana policji przez dziewczynę jednego z nich. Dostał wyrok trzech miesięcy. Po wyjściu zabrał się za solidną naukę i analizę sieci telefonicznych. Zacierał za sobą wszystkie ślady. Był nieuchwytny, potrafił podsłuchiwać rozmowy, dzwonić w imieniu innych abonamentów oraz tworzyć niezarejestrowane numery. Nadchodzi kolejny moment, w którym Kevin odwiedził więzienie. Został wydany przez jednego ze swoich znajomych, który zazdrościł hakerskich umiejętności. Został warunkowo zwolniony, po czym zablokował numer swojego kuratora sądowego, wprowadził totalny chaos na koncie bankowym sędziny orzekającej w swojej sprawie, po czym usunął z bazy danych wszystkie informacje o sobie. Od tamtego momentu był ciągle monitorowany. Kiedy policja szukała go i zbierała informacje o nim, zrobił coś niebywałego. Włamał się do sieci telefonicznej F B I, co pozwoliło mu na pełny dostęp do wszystkich rozmów telefonicznych agentów. Brzmi jak scena z filmu, czyż nie? Kolejne oskarżenia wpływają na konto Kevina, między innymi kradzież numerów telefonów firmy M S I Communications, kradzież oprogramowania firmy Motorola, włamanie się do komputera Toma Shimamury, fizyka i eksperta w dziedzinie zabezpieczeń. Co ciekawe, to właśnie ten człowiek przyczynił się do złapania Mitnicka. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Mitnick stanął przed sądem. Postawiono mu dwadzieścia trzy zarzuty o oszustwo, a suma jego szkód przekroczyła osiemdziesiąt milionów dolarów. W styczniu dwutysięcznego roku Mitnick wrócił na wolność i zamknął za sobą okres bycia hakerem. Od dwa tysiące trzeciego roku mógł już korzystać z sieci telefonów. Siedem lat później otworzył swoją firmę, teraz pracuje z F B I. Wydał trzy książki o inżynierii społecznej.
To właśnie była historia człowieka, który dzięki swoim umiejętnościom i talentowi mógł zawładnąć całym światem.